Nazywam się Janina. Miałam 12 dni temu wstawione nowe kolanko, endoprotezę kolana, a ze względu na to, że trudności miałam w chodzeniu, ze schodzeniem najwięcej po schodach, a mieszkam na czwartym piętrze, więc to dla mnie było bardzo uciążliwe. Myślę, że to było gdzieś około półtora roku. Zdecydowałam, że jednak nie będę się męczyła. Stwierdziłam, że nie mam co czekać. Sam zabieg, no i noc oczywiście bolesna, to się nie da ukryć. I zaraz jak przyjechałam z sali operacyjnej, to zaraz byłam podłączona, znaczy miałam tą, nie wiem jak to się nazywa, ta szyna, która zginała kolano, ale wtedy jeszcze się nie czuło bólu, bo była jeszcze, działała narkoza, ta znieczulenie. Wszystko jest do wytrzymania, no. Ale myślę, że to tak będzie z dnia na dzień lepiej. Wchodzę po schodach, na czwarte jeszcze nie próbowałam, ale myślę, że weszłabym, bo samo właśnie chodzenie o kulach i wchodzenie i schodzenie, tak jak wchodzę, schodzę po tych schodach, które muszę pokonać, to nie sprawiają mi żadnego kłopotu.